Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Kabała, reprezentuję firmę CREATOR z Wrocławia, która jako jedyna w Polsce jest jednocześnie użytkownikiem i producentem komór kriogenicznych. Komory niskotemperaturowe stosowane są w rehabilitacji schorzeń narządu ruchu i najnowsze badania naukowe dowodzą również, że te kriokomory mogą być zastosowane w innych dziedzinach medycyny. Właściwie nie wyobrażamy sobie tak naprawdę polskiej rehabilitacji bez kriokomór. Proszę Państwa, wspomniałem o tym, że jesteśmy jedynym użytkownikiem i producentem, co daje nam dużą przewagę nad konkurencją, powiem nieskromnie. W naszych ośrodkach rehabilitacyjnych możemy doskonalić nasz sprzęt, również rozwiązania organizacyjne. Serdecznie Państwa zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej www.kreatorwroc.pl i naprawdę jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wszelkie pytania i zaproponować rozwiązania, które będą Państwu odpowiadały. Dziękuję bardzo.